Stop, stop. Bywaj. Pamiętacie, że musimy założyć maseczki? To jest bardzo ważne dla naszego bezpieczeństwa. Możemy powiedzieć, że zaczynamy żyć w takim zaczarowanym świecie, którego do tej pory nie znaliśmy. Co jest przed nami? Przed nami posprzątać trzeba plac. Jak sprzątamy plac, trzeba później wywieźć śmieci. Dlatego, że jak nie wywieziemy, zobaczcie, podnosi się para, czyli to wszystko zaczyna się gotować. Dlaczego o tym mówimy? Bo przed nami jest święto Bożego Miłosierdzia. Wszystkie te nasze niepoukładane sprawy warto oddać Panu Bogu. Wszystko to, co jest niewłaściwe, warto w spowiedzi świętej sakramentalnej, oczywiście jak będziemy mogli, oddać to Panu Bogu. A teraz wzbudzić sobie akt żalu, zasłonić swoją duszę, tak jak zasłaniamy usta maską przed grzechem, tak swoją duszę, swoje wnętrze zasłonić przed grzechem. Dalej idziemy, zaraz zobaczycie, gdzie pojedziemy. Czasami nasze życie też może nie odpalić, bo nasze życie jest jedną wielką podróżą. Zapraszamy Was na wspólne przeżywanie Pana Boga w naszym życiu. Szczęść Boże, trzymajcie się!